Hej, tutaj Paulina Rusak i zapraszam Was do kolejnego odcinku podcastu Matka Buntowniczka. Zaczynamy miesiąc październik. Miło mi powitać kolejnego gościa. Gościem październikowych odcinków będzie Katarzyna Wolszczak. Kasia jest doradczynią w obszarze zrównoważonego rozwoju i coachem kariery, a przede wszystkim matką. Czy można prowadzić swój biznes, być mamą i mieć jeszcze czas dla siebie? Czym jest tak naprawdę work-life balance? Czy naprawdę możemy sobie pozwolić na nic nie robienie? I jaki to ma na nas wpływ? Na te i na inne pytania odpowiemy w tym odcinku podcastu. Zapraszam Was do odsłuchania rozmowy oraz na kolejne odcinki z Katarzyną, które będą się pojawiały w każdy październikowy poniedziałek. Trzymajcie się cieplutko, zapaszcie sobie herbatkę i zapraszam Was do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie.
Mm.
Dziękuję, że zgodziłaś się na udział w podcaście.
Dziękuję za zaproszenie.
Ty prowadzisz własną firmę i pod tą firmą masz w sumie kilka marek, z tego co się orientuję. Możesz powiedzieć nam coś więcej na temat tego, czym zajmujesz się zawodowo?
Firma jedna, marki w zasadzie dwie, można powiedzieć, bo funkcjonuje tak formalnie, plus jedna z marek jest pod nazwą sto osiemdziesiąt Change, więc chodzi o, o zmianę o sto osiemdziesiąt stopni. I to jest ta część, która zajmuje się, można powiedzieć, takim H R-owym wymian-, wymiarem. W tej części jestem trenerem, coachem, mentorem i to jest praca bardziej z ludźmi, głównie w obszarze transformacji kariery. Czyli po pierwsze, kiedy osoba dana dochodzi do wniosku, że chciałaby coś już zmienić w swoim życiu zawodowym, chciałaby pójść dalej, ale nie do końca wie jeszcze gdzie i jak. Czasami wie kiedy, czasami nie wie kiedy. Więc ja jakby towarzyszę w tym całym procesie zmiany. Czasami to jest zmiana, albo nawet może często wyjście z korporacji i jakby sama mam w tym doświadczenie, bo dwadzieścia lat spędziłam w, w takim życiu korporacyjnym, można powiedzieć. I wtedy układamy pewne rzeczy, układamy to wyjście. Czasami to wyjście jest zmiana na mniejszą firmę, a czasami to jest zmiana, tak jak w sumie to było w moim wypadku, już całkowicie na, na własną firmę. Dodatkowym takim elementem, chociaż powiązanym z tym, co robię, jest to, że ja się specjalizuję w programach outplacementowych. Co to znaczy? Kiedy firma zwalnia pracowników, nie tylko w, jakby w procesie zwolnień grupowych, ale czasami też nawet w przypadku indywidualnych pracowników tak, tak się dzieje, wspiera tych pracowników w powrocie na rynek, czy też wejściu w ogóle na rynek pracy. Wtedy Pracujemy od A do Z, od, począwszy od przygotowania profesjonalnego C V, profilu na LinkedInie pod kątem rekrutacji, przygotowanie do negocjacji płacowych, symulacje rozmów rekrutacyjnych i to jest cały taki proces, który jest w sumie taką jeden na jeden pracą. No i te moje mentoringowe, coachingowe procesy, które też mocno w tym obszarze kariery się jakby tutaj obracają. Natomiast ten drugi świat, ta druga marka, to jest Akademia Zero Waste i pozornie niezwiązane jedna, jeden obszar biznesowy z drugim, bo tutaj to jest świat ekologii, świat zrównoważonego rozwoju. I głównie koncentruję się na tym, że pracuję, edukuję i doradzam firmom, bo pracuję tutaj z, już z firmami, jak prowadzić biznes w sposób bardziej zrównoważony. Więc to są to ma-, tematy wokół teraz myślę modnych, ale bardzo potrzebnych haseł jak E S G, C S R, wszystko co związane z, ze zrównoważonym rozwojem, liczenie śladu węglowego, edukacja pracowników, tworzymy czasami z firmami takie edu-, akademie wręcz edukacyjne, cykliczne. I to jest ten drugi świat, w którym z kolei wykorzystuję te moje trenerskie umiejętności, ale też w tych różnych takich doradczych procesach, no też to, co, to, co robię w tej powiedzmy drugiej, drugiej nodze biznesowej. No więc to tak mniej więcej u mnie wygląda.
Mhm. Ogólnie dwie firmy w firmie tak naprawdę kojarzą mi się z dosyć dużą dyscypliną.
Mm.
Jak to jest u ciebie? Czy to tak?
No dobrze by było.
Mhm.
No u mnie z tą samodyscypliną różnie bywa, bo ja jestem bardziej wizjonerem. Ja mam tysiące pomysłów, wiesz, na takim etapie kreacji, to po prostu to jest moje, mój świat. Natomiast kiedy potem musimy to sprowadzić do takich przyziemnych rzeczy, jakichś procesów, już takiego działania w takim codziennym życiu, to bywa to różnie. Mnie bardzo dyscyplinują deadline'y, kiedy tak już, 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 już powinnam, już powinnam, a jeszcze tak się trochę czasami obijam, ale wtedy faktycznie jestem w stanie, myślę, zrobić w połowę tego czasu, co, co normalnie jakbym sobie tak wcześniej zaplanowała i faktycznie działa to na mnie bardzo dyscyplinująco. Natomiast, no tak jak mówię, tutaj z tą samodyscypliną to tak różnie bywa, różnie bywa.
<laughs> To chyba był jeden taki psycholog, nie pamiętam który, który mówił, że jeżeli się zastanawiasz, czy możesz zrobić to jutro, to zrób to jutro, bo przyjdzie taki dzień, w którym już nie będziesz się zastanawiać, <laughs> czy zrobić to jutro.
Właśnie.
Ale oprócz tych firm masz jeszcze dom, masz jeszcze inne obowiązki. Wszystko jest dosyć dużym wyzwaniem. Jak sobie z tym radzisz? Czy masz jakieś strategie, które pomagają, pomagają ci zrównoważyć te role albo znaleźć balans?
Ja może tak powiem niepopularnie trochę, że może nie to, że ja nie do końca wierzę w work-life balance, natomiast uważam, że nie ma opcji, żeby przez, nie wiem, stały okres czasu zachować równowagę, nie wiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy jakikolwiek mamy w głowie nasz ten balans i co uznajemy za to work-life balance. Bo nie oszukujmy się, są sytuacje zarówno w, tej, w tym życiu zawodowym, jak i prywatnym, że bardzo trudno jest zachować tą równowagę. Myślę, że dla mnie też takie było, może nie tyle przełomowe, ale jakby uświadomienie sobie, że ja wcale nie muszę cały czas zachowywać ten balans, że mogą być okresy w moim życiu, które będą bardzo dużo ode mnie wymagały zaangażowania, przede wszystkim czasowego w tym życiu zawodowym, ale też mogą być takie sytuacje w życiu prywatnym, gdzie będę potrzebowała przerzucić jakby tą część czasu, alokację czasu na, na tą część prywatną. I myślę, że wiesz, to też utrzymując dom, mając to na swojej głowie, na jednej głowie, to też trochę inaczej wygląda, bo mamy, no mogę mówić tutaj za siebie, ale jakby większe chyba poczucie też odpowiedzialności i jakby konieczność z, z tym związaną, że pewne decyzje inaczej muszę podejmować, dlatego że mam z tyłu głowy to, że na mnie spoczywa odpowiedzialność za to. To zachowanie tego balansu, myślę, że wiesz co, przychodzi, to tak może strasznie zabrzmi, no jestem po czterdziestce, ale mam wrażenie, że naprawdę z wiekiem to przychodzi. Taka mądrość, wiesz co, taka, że um, ja nie muszę pewnych rzeczy, że bardzo ważne jest to, żebym właśnie żyła w zgodzie ze sobą, przede wszystkim z wartościami te, które dla mnie są ważne i mniejsze już przejmowanie się chyba tym, co, co inni pomyślą, nie wiem, o mnie, o tym, jak ja prowadzę mój biznes. I zauważyłam, że w moim przypadku bardzo dobrze się sprawdza, o ile jestem w stanie to faktycznie dobrze zaplanować z wyprzedzeniem, robienie sobie takich przerw, takich bardzo krótkich przerw. To znaczy, że jeżeli na przykład mam bardzo intensywny okres szkoleniowy, jeżeli na przykład wyjeżdżam i prowadzę warsztaty też gdzieś w Polsce, nie tylko, to ja wiem, że ja potrzebuję potem tego bufora czasowego na to, żeby się tak zregenerować fizycznie i psychicznie. Czasami to jest, nie mam telewizji w sensie kablówki, mam telewizor, więc czasami to jest po prostu włączenie jakichś głupich, z mojej perspektywy, nierozwojowych, ale jakichś takich zupełnie zwyczajnych nawet rzeczy, czasami puszczenie czy, czy z YouTube'a, czy nie wiem, z jakiejś tam platformy innej streamingowej z filmami. Ja takiego odmurzenia się. I mój syn też czasami jak widzi mnie, że ja na przykład siedzę i coś takiego tam oglądam, mówię, o mama, widzę, że czas odmurzenia nadszedł. No i, i, i tak to bywa, więc czasami to jest tak, że wiesz, nawet krótki spacer do lasu pomiędzy jakimiś projektami, w których siedzę, bo mam to szczęście, że mieszkam praktycznie obok lasu, więc mogę w każdej chwili wyjść, wziąć psa i wyjść do lasu. I to są takie małe, małe resety, bym powiedziała. I, i to mi dobrze robi. Przynajmniej tak ostatnio zauważyłam w ciągu ostatniego roku.
Mhm. Mówisz, że w ciągu ostatniego roku, czyli wcześniej nie pozwalałaś sobie do końca też na te resety.
Wiesz co, tak, i to trochę powiem Ci, że to tak, jak to się mówi, szewc bez butów chodzi, bo prowadząc <laughs> procesy coachingowe, mentoringowe, to wiesz, jakby to było jedno z takich ważnych, jeden z ważnych elementów, który, o których rozmawiałam z moimi klientkami, bo to głównie, głównie, może też tak stereotypowo strasznie to powiem, ale mam wrażenie, że to głównie kobiety narzucają sobie takie czasami nierealistyczne wizje, jaka to ja powinnam być i, i w ogóle, i ile powinnam robić i jak dużo upchnąć w swoje dwadzieścia cztery godziny. I tak zaobserwowałam, wiesz, że to jest właśnie ten rok, może nie wiem, może trochę półtora, znaczy dużo się po pandemii zmieniło. Myślę, że u, u wielu osób, które też nawet swoje, swoje biznesy prowadzą, nie tylko są pracownikami, ale faktycznie, faktycznie tak, tak mam wrażenie, że tak zauważyłam, że to jest właśnie rok, no powiedzmy półtora, kiedy, no, kiedy zmieniłam to podejście w sobie wewnętrznie i dałam sobie na to przyzwolenie.
No tak, to jest... I to trzeba dać sobie przyzwolenie na to, nie?
Tak, tak, wiesz, na takie, w moim przypadku to bym powiedziała, że to jest takie przyzwolenie na nic nie robienie, bo ja byłam zawsze do tego przyzwyczajona, że takie puste przebiegi tak zwane są kompletnie, wiesz, no to jest strata czasu, strata energii, że yy, właśnie, wiesz, syn też się ze mnie śmiał, że bardzo często jak szłam, jeszcze jak mieszkaliśmy w domu jednorodzinnym, I na przykład szłam z kawą usiąść na tarasie, na leżaku, wypić tą kawę i to było takie, że szłam z kawą i usiadłam i tak zauważyłam, o tu coś trzeba wyrwać, tu tam wypilić, to ja na chwilę pójdę i zaraz wrócę do tej kawy.
Że w końcu...
Więc bardzo często zdarzało się tak, że ja wiesz, trzecią kawę robiłam, bo nie znoszę pić zimnej kawy, kawa dla mnie, jestem koneserką kawy, musi być dobra, musi być w odpowiedniej temperaturze, więc nie wypiję zimnej kawy. I, i czasami było tak, że wiesz, po kilka razy wracałam, żeby zrobić kolejny raz tą ciepłą kawę, siadałam i znowu coś widziałam. I, i to takie siedzenie, nic nie robienie i wiesz, nawet nic nie robienie w sensie usiąść na leżaku nawet bez tej książki, nie czytać czegoś, tylko nic nie robić. Dla mnie to było takie, no jak można nic nie robić? I, a to cudownie działa na, na umysł, na ciało, z kawą, herbatą, wodą, cokolwiek kto lubi. I, i też dać sobie przyzwolenie, że to nie jest wcale strata czasu, bo w tym czasie dużo innych rzeczy we mnie się dzieje, jeśli też pozwalam sobie i daję sobie tą przestrzeń na zauważenie tego i, i nawet pozwolenie sobie na tą gonitwę myśli, która bardzo często też gdzieś nas dopada i myślimy, że tutaj no nie, to wiesz, po prostu pusty umysł, czysty umysł, a czasami nie, po prostu też trzeba się im przyjrzeć, wysłuchać, ale jeżeli nie jesteśmy w tej ciszy swojej takiej, nie damy sobie te, tego momentu nic nie robienia, no to też czasami często jest usłyszeć siebie.
Tak, usłyszeć siebie to jest bardzo ważne i też trochę czasami może być przerażające, co ja o sobie w sobie usłyszę.
Tak, zdecydowanie. I, ale myślę, że właśnie bez tej, bez tej ciszy nie da się usłyszeć siebie, bo na co dzień jesteśmy bombardowani, ja już nawet nie mówię o mediach społecznościowych i wiesz, fikcyjnym wizerunkiem, wiesz, idealnej kobiety, matki, żony, pracownika, jakkolwiek. A no dopóki nie, nie damy sobie czasu dla samej siebie, samego siebie, to, to trudno jest usłyszeć, bo no gdzieś żyjemy każdy w jakimś tam swoim tygielku kulturowym, który też ma wpływ na to, co my o sobie myślimy, właśnie co uważamy, że powinniśmy sobą, nie wiem, reprezentować, jak funkcjonować, więc ta cisza, ona jest trudna na początku, bo ja doskonale wiem, wiesz, cisza i to zatrzymanie się, zwłaszcza dla, dla kogoś, kto jakby, no ja mam bardzo dużo energii, właśnie wiesz, tysiące rzeczy dzieje się w mojej głowie co chwilę i to zatrzymanie się jest trudne i, i ja się tego cały czas uczę, ja się tego cały czas uczę. I, ale to jest też Naprawdę, może to tak zabrzmi dziwnie, ale to jest takie piękne, że, że możemy obserwować siebie i jak my się zmieniamy na przestrzeni lat, czasami miesięcy, co się z nami dzieje w naszej głowie, co myśleliśmy kiedyś, jak się zmieniają czasami nasze wartości, bo tak też się przecież dzieje. Ta obserwacja jest taka, no naprawdę wiele uważam może, może wnieść do naszego takiego wewnętrznego rozwoju.
Tak, to zdecydowanie jest bardzo istotne i w tym wszystkim, o czym mówisz, o tym, że próbujesz <clears throat> znaleźć taki złoty środek, już nawet nie balans pomiędzy tym wszystkim, ale taki złoty środek, że teraz pracuję, teraz odpoczywam, teraz sobie daję czas na, na ciszę.
Mhm. Hmm.
A gdzie w tym wszystkim jest macierzyństwo, jak wyglądała twoja droga?
Ja, i to mówię zupełnie szczerze, i mój syn też o tym wie, ja wcale nie planowałam w tym konkretnym momencie macierzyństwa. Wiedziałam, że pewnie kiedyś tak, natomiast niektóre kobiety, niektóre pary planują, że to już jest ten moment. Ja uważałam, że absolutnie nie ma opcji, żebym urodziła dziecko przed trzydziestką. Miałam dwadzieścia siedem lat i dla mnie to wydawało mi się, że to jest bardzo wcześnie. Więc to, to, to macierzyństwo było może nie tyle zaskoczeniem, ale tylko też jakby mam świadomość, że <laughs> przynajmniej w moim wypadku planowanie i tak by nic nie dało, bo nigdy nie ma idealnego momentu na to, że okej, teraz jestem gotowa. Nie, zawsze jest coś. Jak nie we mnie, to w mojej rzeczywistości otaczającej mnie. Więc ja tej, te, tego macierzyństwa, można powiedzieć, się uczyłam. Uczyłam, też pamiętam oczywiście, jak na początku, jak się okazało, że jestem w ciąży, to obłożyłam się różnymi mądrymi książkami, no bo przecież, no jak, no, no skądś muszę wiedzieć te rzeczy, zwłaszcza, że no świat się zmienił, trochę inaczej to wygląda. Oczywiście wiedziałam, że ja nie, nie chcę popełnić tych błędów, które na przykład moja mama w stosunku do mnie popełniała. Ja będę inna, zupełnie inna oczywiście. I, i uczyłam się na początku. Ja miałam o tyle cudowną sytuację w ciąży, że ja naprawdę każdej kobiecie życzyłabym tak przejść ciążę, poród, jak ja miałam, więc ja nie wiem, co to są mdłości poranne, zachcianki, nie wiem, co to jest nieprzespana noc. Mój syn, wiesz, spał, jak miał pięć tygodni, to pięć godzin w nocy, jak sześć tygodni, to już prawie sześć spał, więc dla mnie to był taki okres, ja się śmiałam kiedyś, że moje koleżanki, które mniej więcej w podobnym czasie miały dzieci, mówiły, że zazdroszczą mi, bo jak ja mówiłam, że się w życiu tak nie wyspałam, jak przy dziecku.
Natomiast ja byłam, trochę się obawiałam tego, że ja tak stereotypowo stanę się tą matką Polką, czyli że nie będzie już mnie w moim życiu, tylko będzie moje dziecko, no bo taki jakby też stereotyp czasami albo nawet i często się pojawia, że, że w tym momencie to dziecko jest absolutnie najważniejsze w naszym życiu i nic innego się nie liczy, a my jesteśmy na końcu kolejki. Bałam się, że mnie coś takiego dopadnie, bo ja to trochę utożsamiałam z takim instynktem macierzyńskim i się śmieję, czasami mówię, że ten instynkt, jeżeli tak go rozumiemy, to się we mnie nigdy nie obudził. Natomiast ja też bardzo szybko potrzebowałam wrócić do takiej mojej normalności, bo moją normalnością była praca, intensywne generalnie życie i jakby, wiesz, rozwój mój zawsze był dla mnie bardzo ważny, mój własny rozwój i tak jak sobie wyobrażałam, że nie wiem, dlaczego macierzyństwo miałoby to zmienić, nie rozumiem i oczywiście wiadomo, że trochę, <laughs> trochę bardzo trzeba przeorganizować swoje życie i, i priorytety się zmieniają, natomiast to nie znaczy, że ja mam to wszystko totalnie usunąć, te wszystkie inne moje rzeczy z mojego życia. Też pamiętam, że jak mój syn miał, nie wiem, no powiedzmy tam trzy miesiące, czy gdzieś jeszcze w tym głębokim takim wózku, w tej gondoli, czy jak to się nazywa, już nie pamiętam, mój syn ma ponad siedemnaście lat, więc to już tak dawno temu było. Ale pamiętam, że jak czasami chodziłam na plac zabaw latem, no bo on się w kwietniu urodził, i ja z książką, załóżmy, no zawsze dla mnie to była książka, różne mamy tam siadały, w podobnym wieku dziecko. I jak zaczynały się rozmowy na temat, ja przepraszam, bo to może tak stereotypowo zabrzmi, ale na temat tego, co dziecko zjadło i jaki kolor kubki ma dzisiaj i w ogóle wszystko dziecko, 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 to ja, ja się po prostu wycofywałam i pamiętam, że były takie momenty, że ja siedziałam w słuchawkach, nawet wcale nie słuchając muzyki, ale że, żeby nikt mnie nie angażował w konwersację, bo ja się do takich konwersacji nie nadawałam nigdy. Jak mój syn miał pół roku, poszłam, akurat to było stacjonarnie w Warszawie, ale wiesz, trzydniowe szkolenie związane z, z H R-ami, z procesami rekrutacyjnymi i tak dalej. A potem jak miał, nie wiem, osiem miesięcy, bo się zakwalifikowałam na kolejny etap jakby szkolenia i ten kolejny etap był w Zakopanem. No i ja pojechałam na szkolenie do Zakopanego na chyba cztery dni wtedy. I moja mama, różne inne osoby mówią, jak ty możesz zostawić takie małe dziecko?
No i dla mnie to było jak zostawić? Nie zostawiam go na ulicy, na dworcu, a ja wsiadam w pociąg, tylko ma też tatę, który jest w stanie się nim zająć, nie jest to problemem. Więc w ogóle nie rozumiałam tego, że ktoś mi zarzuca, że, że ja robię coś nie tak, że to jest niestosowne, że ja zostawiam to małe dziecko i, i jadę sobie na szkolenie, wiesz, jakby to nie wiem, co było. I dla mnie to w mojej głowie to była w dalszym ciągu taka abstrakcja, że ale, ale nie rozumiem w ogóle problemu. I czasem trudno jest mi zrozumieć, przyznaję to szczerze, kobiety, które mają inaczej. I to nie jest nic złego absolutnie. Ja zawsze mówię, że szanuj granice cudze i swoje i, i jakby i to jest okej, że jedna kobieta bardziej nie wyobraża sobie tego, żeby, nie wiem, zostawić dziecko nawet ze swoim mężem, chociaż akurat tego to ja nie mogę zrozumieć. A, a druga mówi, nie ma z tym problemu, tak? Moi, moi rodzice też zostawali bardzo wcześnie, na przykład, nie wiem, czy na noc czasami, czy, czy, na, czy na jakiś tam raz na parę miesięcy na, na, na weekend. Nie było to nigdy problemem. Ja się tego macierzyństwa uczyłam, powiedziałabym, intuicyjnie, bo te mądre książki, które już dawno poszły w odstawkę, wszystkie rady, wiesz, cioci, babci, Zosi i koleżanki, sąsiadki i tak dalej, filtrowałam przez to, co ja myślę i czuję. I jakby słuchałam tej swojej intuicji. Oczywiście popełniałam mnóstwo błędów, ale, ale cieszę się i wiesz, z perspektywy tych wielu lat widzę, że to była bardzo dobra strategia, o ile tak można to nazwać, że to, to macierzyństwo było takie świadome, powiedziałabym świadome, bo ja nie tylko jakby słuchałam oczywiście i to nie jest tak, że ja mądrzejsza byłam i w ogóle możecie mi mówić, a ja wiem swoje, tylko testowałam, sprawdzałam, co się sprawdza dla mnie, co się sprawdza w stosunku do mojego syna i no i chyba dobrze na tym wyszłam, tak, tak mi się wydaje. Więc ja się tego uczyłam, ja się po prostu uczyłam i I też tak jak o tym przyzwoleniu na różne inne rzeczy, jak już rozmawiałyśmy przed chwilą, to, to ja też sobie dawałam to przyzwolenie na popełnianie błędów, bo każdy jest tylko człowiekiem i ja nie wiem. I popełnianie błędów, ale też na taką uważność, że coś, co się sprawdzało, nie wiem, dwa, trzy miesiące temu, może już w tej chwili się nie sprawdzać. I, i ja mogę to zmienić. Nawet jeśli wszyscy dookoła mówią, że tak nie powinno być, albo że powinnam coś inaczej, albo, albo nie robić. Więc to, to słuchanie siebie nawet w tym macierzyństwie też dla mnie było bardzo ważne.
Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Na kolejne odcinki z Katarzyną zapraszam w każdy poniedziałek tego października. A jeżeli sami czujecie, że macie problem z tym, żeby pozwolić sobie na nic nie robienie, z umiejętnością słuchania samego siebie, to zapraszam Was na indywidualne sesje wsparcia oraz do obserwowania profilu Matka Buntowniczka na Instagramie, LinkedInie oraz Facebooku. Znajdziecie tam dużo informacji na temat sposobów radzenia sobie ze sobą, a już niedługo zaczną pojawiać się na profilu treści również odnośnie wypalenia rodzicielskiego. Bardzo zapraszam do słuchania, obserwowania. Cieszę się, że jesteście z nami i do usłyszenia w następnym tygodniu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.